I zamienił je w peklowane mięso. Czy we Francji obchodzi się Mikołajki? Generalnie nie, Francuzi nie znają takiego święta, no chyba że mówimy o północy Francji, o regionach Alzacji i Lotaryngii. Tam zdarza się, że obchodzą Mikołajki i z tym świętem wiąże się dość drastyczna legenda, którą za chwilę Wam opowiem, ale jeżeli nie jesteś na to gotowy, to proszę zastopuj. Legenda mówi o trzech dzieciach, które wybrały się zbierać resztki plonów z pól. Niestety, dzieci zgubiły się i nie mogły znaleźć drogi do domu. Nagle zauważyły w mroku światło, a kiedy zaczęły zbliżać się w tamtą stronę, dostrzegły dom. Zapukały do drzwi, lecz otworzył im rzeźnik, który obiecał, że da im schronienie na noc. Jednak kiedy tylko drzwi się zamknęły, rzeźnik zamienił dzieci w peklowane mięso i włożył do beczki. 7 lat później przez tą miejscowość na swoim osiołku przejeżdżał Saint Nicolas, czyli święty Mikołaj. Przechodził niedaleko domu rzeźnika, zapukał do jego drzwi i poprosił o posiłek. Jednak nic mu nie smakowało. Zapytał o mięso, które leżało przez te 7 lat w beczce. Ale rzeźnik bardzo się przestraszył i próbował uciec. Ale święty Mikołaj zatrzymał go, uratował dzieci, które z powrotem z mięsa wróciły do swoich naturalnych, ludzkich kształtów. Jest to historia dość drastyczna, dlatego proszę, nie opowiadaj jej w pełni dzieciom. Chcę jeszcze dodać, że Saint Nicolas, czyli święty Mikołaj, nadał rzeźnikowi funkcję, po polsku mówimy takiego diabła, i nazwał go Père Fouettard, który ma ostrzegać przed złem niegrzecznych dzieci. Zamiast prezentów daje rózgę.